Witam serdecznie w kolejnej odsłonie masy zabawy. Przez chwilę nas nie było, ale już wracamy z nowymi eksperymentami. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić nieprzemakalne butelki, w których jedynym korkiem, który będziemy mieli, będzie taka gaza, którą można normalnie używać do zrobienia opatrunku. Taka, przez której otwory wszystko doskonale widać. Dzisiaj sprawdzimy, czy nada się jako zakrętka do naszej butelki. Do tego eksperymentu potrzebne Wam będą butelki pełne wody. Potrzebne nam będą wykałaczki. Może ich być kilka, nie ma znaczenia, ilu użyjecie. Kawałek gazy, niezbyt duży, i gumki recepturki. Gumki recepturki powinny być niezbyt duże, bo mają nam przytrzymać gazę na otwarciu butelki. Jak będą bardzo duże, to trzeba będzie strasznie dużo razy okręcać to wokół otworu. Więc lepiej użyć takich mniejszych. Miska jest potrzebna do tego, żeby nasz eksperyment z wodą odbywał się we w miarę kontrolowanych warunkach. Równie dobrze można to zrobić nad zlewem, nad wanną, nad czymkolwiek, do czego woda będzie mogła spływać. Ja mam na początek butelkę, która jest zakręcona, wiadomo. Korek trzyma mi wodę w środku. Pierwszy etap tego eksperymentu to coś, co jest zupełnie oczywiste, czyli sprawdzenie czystej butelki. W ogóle leci woda, czy w środku jest woda, bo być może jej nie ma. Jak widać po zdjęciu korka, woda wylatuje z butelki dość silnym strumieniem. Każdy, kto kiedykolwiek nalewał sobie jakiś napój z butelki, wie o tym doskonale, ale przed jakimkolwiek eksperymentem dobrze zawsze wszystko sprawdzić, nie wierzyć nikomu na słowo, żeby mieć pewność co do warunków, w którym to przeprowadzamy. Teraz bierzemy kawałek gazy. Tą gazę trzeba dość mocno naciągnąć, napiąć, ale niezbyt mocno, żeby te otwory nam się nie powiększyły. Jeśli zrobi się dziura w gazie, to trzeba będzie użyć nowego kawałka. Jedną ręką przytrzymujemy ją sobie naciągniętą na otworze i bierzemy do drugiej ręki gumkę recepturkę i okręcamy nią tyle razy, na ile pozwala nam gumka. To musi być wszystko naciągnięte w najwyższym stopniu. Jeśli gumka zostanie luźna, to to doświadczenie się nie uda. Możecie to tylko też spróbować, czy na pewno to nie wyjdzie. Dobrze to zrobić etapami. Na początku przechylajcie butelkę bardzo powoli. Patrzcie, co się będzie działo. To wylatuje nam tak, jakby niczym ta butelka nie była zamknięta. Natomiast kiedy postawimy ją, przytrzymamy właściwie, bo nie dałoby się jej postawić, przytrzymamy ją nad miską w dokładnie pionowej pozycji, woda przestanie nam lecieć. Co się stanie, jeśli butelkę będziemy przechylać od razu bardzo, bardzo, bardzo szybko?
Trochę poleciało, ale niewiele. Jeśli chcielibyśmy sobie w tym odwracaniu pomóc ręką, która byłaby naszym dodatkowym zamknięciem, być może uda nam się to zrobić tak, żeby nie wyleciała ani kropla. Więc przykładam rękę, obracam szybko butelkę. Trochę mi jednak poleciało po ręce, ale jak odstawiam ją, to z butelki nic nie leci. Bardzo ważne jest to, żeby starać się nie poruszać tą butelką i żeby jej nie naciskać. Bo co się stanie, kiedy naciśniemy butelkę? Ano to się stanie. Woda zacznie nam wylatywać z tej butelki. Można do tego doświadczenia dodać jeszcze wykałaczki. One nie są niezbędne, ale dają dodatkową frajdę. Ale ostrą końcówką trzeba trafić pomiędzy otwory w gazie. Ona sobie pięknie wisi, w ogóle nie trzeba jej teraz trzymać, wisi sobie w powietrzu. Jeśli ją lekko popchniemy, to wypłynie nam z końcem wody w tej butelce. Tak się będzie działo z każdą z wykałaczek. Ja, jak widać, odrobinę poruszam butelką, dlatego wylatują mi pojedyncze krople. To jest eksperyment, który zwykle przeprowadzany z dziećmi trwa jakieś 10 sekund, ponieważ wszyscy bardzo intensywnie naciskają tą butelkę do momentu, aż nic w niej nie zostanie. I <laughs> ciężko jest zrobić to etapami. Okazuje się, że naciskanie butelki jest najbardziej fajne. Jeszcze mi została jedna, więc sprawdzimy. Sprawdzimy, jak to wygląda. Wszystkie wypłynęły. Jeśli będę naciskać butelkę, wyleci silnym strumieniem. Dlaczego stało się to, co się stało? Dlaczego gaza, która jest dziurawa, trzyma nam wodę w środku butelki? Ano dlatego, że cząsteczki wody przytrzymywane są na swojej powierzchni czymś, co nazywane jest napięciem powierzchniowym. To napięcie powierzchniowe pozwala na nierozerwanie powierzchni wody. Oczywiście to napięcie, ta siła nie jest nierozerwalna, nie jest niezniszczalna. To, że woda po naciśnięciu butelki zaczyna nam z niej wylatywać, świadczy o tym, że kiedy działamy na te połączone cząsteczki wody bardzo dużą siłą, to ona jest w stanie nam to napięcie rozerwać. Natomiast jeśli pozwolimy działać mu w normalnych warunkach z niezbyt dużą siłą, to to napięcie jest w stanie wytrzymać naprawdę dużo. Spojrzyjcie jeszcze raz, mam jeszcze troszeczkę wody, więc można to sprawdzić, ale otwory w międzyczasie poszerzone przez te moje wykałaczki sprawiły, że to napięcie jest już troszeczkę gorsze. I znowu mamy małe oddziaływanie siły, woda nie leci, naciskamy, Cząsteczki wody rozrywają się i woda wypada z butelki. To samo doświadczenie można powtórzyć w dowolnym naczyniu. To może być szklanka, miska, cokolwiek macie w domu. Nalejcie do tego naczynia tyle wody, ile waszym zdaniem zmieści się do środka, tak żeby się nie rozlało. To trzeba zrobić bardzo uważnie. I kiedy będziecie już pewni, że do tego naczynia nie zmieści się ani kropla więcej, użyjcie zakraplaczy. Tymi narzędziami jest bardzo łatwo wymóc taką sztuczną cierpliwość, ponieważ no, można przyspieszyć czynności, ale jakby instynktownie naciska się taką pompkę na końcu zakraplacza bardzo delikatnie, w związku z czym można to robić kropla po kropli. I tak też spróbujcie wypełnić Wasze pełne już naczynie kropla po kropli i sprawdźcie, ile jeszcze do takiego naczynia się zmieści. W tym przypadku będzie widoczne coś dodatkowego, coś, czego nie było widać w przypadku tych butelek. Będzie widać taką małą kopułę. Jeśli popatrzycie na szklankę pod kątem, będzie widać, że woda nie kończy się wraz z poziomem tej szklanki, ale że wystaje ponad jej powierzchnię. Oczywiście ta jedna kropla, która zawsze przechyli czarę, w końcu sprawi, że to napięcie na końcu przestanie działać, że cząsteczki zostaną rozerwane, ale możecie zrobić dodatkowe ćwiczenie z liczeniem, ile kropel jeszcze jesteście w stanie wlać do pełnej szklanki. Jeśli chcecie, żeby to trwało trochę krócej, bo do szklanki dość długo się to wlewa, możecie użyć dowolnej monety i kropla po kropli nalewać na powierzchnię tej monety wody. Będzie tą kopułę też doskonale widać. Życzę Wam miłej zabawy i zapraszam już dziś na kolejny odcinek Masy Zabawy, a w nim następne eksperymenty. Do zobaczenia!